Jo, pierwszy wyjeździk.
Pierwszy wyjeździk, poranny wyjeździk.
Pogoda, <laughs> pogoda elegancka, warunek elegancki.
No, warun, no pokaż.
Pokażemy. Warunek elegancki.
Warun, słoneczko.
Słoneczko świeci.
Aż się chce jeździć.
Wiadomo.
Co? Lecimy rozgrzeweczkę.
Zaraz jakieś lapsiki porzucamy, bo taka piękna pogoda, klimacik, śnieg na drzewkach.
<laughs> Rozgrzeweczka.
Kurde. Rozgrzeweczka musi być i potem lapsiki.
Ja.
Musisz coś pierdolić do kamery.
Pierdoli, no co?
A nie lecimy z plecakami na samą górę? Ja bym sobie pod chatką zostawił, bo ja mam jedzenie, ja bym tam siadł i zjadł.
No to dobra.
Dobra, nagrywamy jakieś klipki.
No to na rura.
Coś rureczki, hopeczki. Taki... To, o, ty mi hopeczki, ja tobie rureczki.
Dobra. To give me your phone.
Git.
Ja.
Z telefonem leci, a to zdejmij sobie rękawiczkę, jak mi telefon rozjebiesz, to ci
Nie rozjebie ci, przyrzekam. Będę się patrzył w telefon.
A nagrywa się?
O. Nie kurwa. To zdjęcia się robią.
Dobra, dobra.
No prawie!
Rureczki, dzisiaj jego pierwszy dzień. Jo! Dawaj hopę!
Wow! Lecimy sekcję jeep, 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 jeep.
Yo! Yo! Nice!
Nagrywasz? Dobra. Jesteśmy Team Teletubiś. Ja jestem Teletubiś niebieski. On jest Teletubiś fioletowy.
Fiolet, fiolet.
Latamy na snowpark. Zobaczymy, czy coś będzie z tego vloga.
O, Pietruszki.
Pietruszka.
Przywitajcie się na filmie.
Yo, yo. Co to jest vlog?
Ta, vlog, vlog.
Pozdrawiam vlog.
Możecie
<laughs>
Prosto z Warszawy, patrz.
coś powiedzieć.
A, zajebiście.
Jo, Warszawka przyjechała do Androwa.
Ja.
No i co, mieliśmy robić flipa, ale mnie noga boli.
Co? Dobra.
<laughs>
<laughs> Bo robił korka.
Jakieś borowiki, pa, nagraj borowika.
Jezus! Oj, oj, oj!
Ale poleciał. Po co odjebał?
Co?
Chłopie, <laughs> poleciał z prawej strony wybicia, z buli na lewą stronę wybicia.
To jest debil.
Przechuj, dobra, dawaj klipki.
No to dawaj, to klipki lecimy.
Poczekaj.
Już? Siemanko, siemanko. Za mną rodzina Pietruszek. No co? Kanciarze. No proszę zobaczyć. No co to kurwa ma być? Idziemy się spytać o karnety?
<laughs>
Ja bym się poszedł.
No dawaj.
Pokaż rodzina Pietruszek.
Poddali się.
<laughs> Podali się. Ha, sklej. <laughs> Seba.
Lecimy Jeep Line 5B.
Lecimy rureczki.
Czekaj, bo tam ludzie stoją.
Pietruszki.
Kurwa mać. No
Pietruszki.
180?
Czemu tam kurwa stoi?
Mogę? Ja pierdolę.
Ej, sorry! Dobra, pchaj się do niego. On nie umie jeździć.
Łatwo, dasz radę. Tutaj powiedz, co robisz.
1,8 z pierwszej muldy i 1,8 na dół.
Ze Switcha 1.8 na drugiej muldzie.
Dobra.
Dawaj, lecisz, ślij to.
Próba.
Dawaj, dawaj, dawaj! Co jest? Skręcać nie umiesz na Switchu?
Umiem, obsrałem się.
Kurwa.
Boję się obrócić. Dawaj. <laughs>
Kurwa, moje biodro.
Gleba! Co się dzieje?
Biodro, chłopie. Pierdolę, nie jedę już.
<laughs>
Kurwa.
Co poszło nie tak? Powiedz.
Kurwa, no krawędź pierdoliło mi.
<laughs>
Co robimy? Lelo, jedziemy na Andrychów teraz.
Czekaj, czekaj, czekaj. O, no, dobra.
Tam jest stok.
Co? No jest która godzina?
Tam.
Pokaż. Pokaż. Jest godzina 14:30, za pół godziny.
Jest godzina 14:32.
Oj, tatuś! Jest 14:30. Za pół godziny zamykają stok, ale stwierdziliśmy, że jedziemy się przejechać do Andrychowa wcześniej. Zjeść sobie coś ciepłego, wychillować, przejść się na park, jakieś dymy jakieś porobić i wracamy na wieczorną, no i klipki dla was jeszcze z wieczornej.
Wiadomo. Coś ponagrywamy. Coś może się uda.
No pewno, no a co?
Jo, odjechał.
Yo!
Stajesz głową tak z tyłu i dlatego ci nie może dokręcić. Zejdź na bok.